Myślałem, że to słodkie, jak bardzo jest we mnie zakochana, dopóki nie musiałem wyrobić zakazu zbliżania się. Spotykałem się z dziewczyną, która była na moim punkcie trochę zbyt zauroczona. Na początku mi to odpowiadało. Ciągle mnie komplementowała i powtarzała, jak jestem niesamowity. Zawsze chciała spędzać ze mną czas i denerwowała się, gdy nie mogłem. Myślałem, że to urocze, jak bardzo się we mnie zakochała, ale po kilku miesiącach zauważyłem parę czerwonych flag. Była zazdrosna, gdy rozmawiałem z innymi dziewczynami, nawet jeśli to były tylko przyjaciółki. Bezustannie do mnie pisała i złościła się, gdy nie odpowiadałem od razu. Pojawiała się pod moim domem bez zapowiedzi i czuła się urażona, gdy nie było mnie w domu. Pewnego dnia, kiedy byłem w pracy, zadzwoniła do mnie. Powiedziałem jej, że jestem zajęty i nie mogę rozmawiać. Obraziła się i odłożyła słuchawkę. Kilka minut później zjawiła się w mojej pracy i zaczęła na mnie krzyczeć na oczach współpracowników. Było mi wstyd i poprosiłem, żeby wyszła. Odmówiła i zaczęła płakać. Mój szef musiał wezwać ochronę, żeby ją wyprowadzili. Potem zerwałem z nią. Nie przyjęła tego dobrze i nieustannie do mnie dzwoniła oraz pisała. Pojawiała się pod moim domem i w pracy. Musiałem uzyskać zakaz zbliżania się wobec niej.